Cześć, witam Was serdecznie na swoim kanale. Niestety z powodu kontuzji nogi nie jestem w stanie nagrywać dla Was zadanek przy tablicy, ale tym sposobem postaram się wykorzystać inną formę, bardziej interaktywną. Dajcie znać, jak Wam odpowiada, być może będzie to dla Was lepsza forma nagrywania filmów, bardziej zrozumiała, bardziej czytelna. Wykorzystajmy tę okazję na to, żebyście podzielili się swoją opinią. Życzę Wam miłego oglądania. Cześć!
Przygotowałem dla Was dzisiaj zadanie dotyczące wyznaczania układu zastępczego dla składowej zerowej w układach elektroenergetycznych. Czasami pojawiają się takie zadania, zwłaszcza przy analizowaniu zwarć w systemach elektroenergetycznych, dlatego powiemy sobie dzisiaj, jak je analizować. Mamy taki układ. Tutaj mamy uzwojenia transformatorów. Przy każdym z uzwojeń jest napisane, jakiego jest typu, czy jest połączony w gwiazdę, czy w trójkąt, czy w gwiazdę z przewodem uziemiającym. No i przeanalizujmy sobie, jak takie zadanie rozwiązywać. Oczywiście musimy zacząć od jakiegoś punktu. Możemy przyjąć, że wygodnie dla nas może będzie od punktu B, żeby iść od dołu do góry. Narysuję sobie zatem punkt B i będę się zastanawiał, co dalej. Od punktu B mogę iść albo do uzwojenia pierwszego, albo do uzwojenia czwartego. Zacznijmy oczywiście po kolei, idziemy do uzwojenia pierwszego. Pierwsze z nich jest oznaczone Y. Jeśli mamy oznaczenie Y, czyli połączenie w gwiazdę, bądź gdybyśmy mieli też połączenie tutaj D, czyli w trójkąt, to tak naprawdę ta składowa zerowa nie przejdzie dalej, ani tutaj do trójki, ani do dwójki, więc od razu możemy wykluczyć, że prąd popłynie z szyny B do transformatora pierwszego i gdzieś dalej. Więc odrzucamy tą drogę, analizujemy od razu drugą drogę. Do transformatora czwartego, którego uzwojenie jest połączone YN, jak najbardziej wpłynie sobie prąd i będzie próbował przepłynąć dalej. Zatem oznaczymy go Z04, ponieważ jest to składowa zerowa od czwartego transformatora. No i przeanalizujmy, co się zadzieje dalej. Jeśli mamy YN, YN, to jesteśmy w stanie popłynąć jakby składową zerową dalej. Zatem dotrzemy do szyny C. Narysujmy sobie Z04. Tu będziemy mieć Z06 i dotrzemy do szyny C.
Przeanalizujmy jeszcze drugą możliwość, czyli płyniemy tą gałęzią od transformatora czwartego do transformatora piątego. Tutaj mamy schemat połączeń YND. Jeśli drugie połączenie jest typu D, czyli w trójkąt, to znaczy, że zamykamy wtedy układ poprzez przewód zerowy tym uzwojeniem. Jak to będziemy rysować? Mamy taką sytuację. Z0 transformatora piątego i tutaj możemy narysować sobie przewód zerowy. Tutaj tak naprawdę tego połączenia być nie musi, ale jakby w ten sposób będzie wyglądał układ. Czyli przeanalizowaliśmy sobie tą drogę, tędy nie pójdzie. Tu przeanalizowaliśmy, z piątki na układ elektroenergetyczny nie dojdziemy, ponieważ musimy zamknąć przez przewód zerowy już układ. To jakby decyduje nam o tym ta literka D, czyli sposób połączenia transformatora, uzwojeń transformatora piątego. Z czwórki poszliśmy na szóstkę, doszliśmy do szyny C. Zastanówmy się, co dalej możemy zrobić od szyny C. Patrząc stąd, napotykamy na uzwojenie typu Y. Czyli tak naprawdę dochodzimy do analogicznej sytuacji, jak mieliśmy patrząc stąd tutaj. Skoro mamy Y, to tak naprawdę mamy przerwę i nic dalej w układzie się nie zadzieje. Mogłoby się wydawać, że tak naprawdę skończyliśmy rysować nasz schemat. Zastanówmy się jeszcze tylko nad jednym przypadkiem. Co gdybyśmy sobie chcieli zacząć rysowanie od szyny A. Analizując układ od szyny A, napotykamy na transformator typu D, na uzwojenie typu D. Skoro mamy uzwojenie typu D, to dalej składowa zerowa nie przejdzie. Zatem z tego punktu, gdybyśmy sobie chcieli narysować punkt A, no to napotykamy na dwójkę, no i stąd dalej nie pójdziemy. No to spójrzmy, tutaj mamy jeszcze piątkę, piątka również jest typu D, a zatem znów nigdzie nie pójdziemy. Oznaczałoby to dla nas, że tak naprawdę ta szyna jest niepotrzebna w tym układzie, no bo w ogóle tamtędy nie płynie prąd. Także Tutaj mamy gotowy układ, gotowe rozwiązanie dla tego typu zadania w takiej oto konfiguracji. Wstawię dla Was jeszcze jakieś jedno zadanie z tego typu problematyki, po to, żebyśmy na innym, już bardziej skomplikowanym przykładzie, bo tutaj wybrałem też szczególnie prosty, żeby nie było za dużo rysowania, za dużo komplikacji. Natomiast kolejny przykład, który dla Was wstawię, będzie już bardziej skomplikowany, będzie dużo więcej rysowania, żebyśmy mogli przeanalizować również więcej układów. Zapraszam Was zatem do oglądania moich filmów, śledzenia mojego kanału. Zostawcie subskrypcję, życzę Wam wszystkiego dobrego, trzymajcie się, cześć!